Jak kupić nieruchomość w Hiszpanii, na której jest wpisany kredyt hipoteczny rzecz hiszpańskiego banku, a jednocześnie chce zaciągnąć na ten cel kredyt hipoteczny? To jest również standardowa sytuacja, z którą mamy do czynienia, ale na takim akcie notarialnym jest dużo więcej zamieszania, bo jedna z możliwych sytuacji to taka, kiedy w dniu aktu notarialnego odbywa się usunięcie hipoteki na rzecz obecnego właściciela, czyli przychodzi obecny jeszcze właściciel i pełnomocnik banku i podpisują sobie usunięcie hipoteki, ale ty dajesz czek na rzecz tego właśnie banku. Jednocześnie za chwilę podpisujesz swoją umowę kredytową w obecności swojego pełnomocnika od banku i ty ją podpisujesz, oczywiście też w obecności notariusza. I dopiero po tych dwóch umowach, jedna usunięcia, jedna nowa umowa kredytowa, następuje podpisanie aktu notarialnego, przeniesienie własności i cała reszta pieniędzy, która wynika z ceny minus ten dług, trafia do klienta sprzedającego. I oto cała filozofia. Na stałe mieszkamy w Hiszpanii. Jeśli chcesz więcej takich ciekawostek, jeśli chcesz, żebyśmy Ci w takim procesie kredytowym razem z nieruchomością, z jej zakupem pomogli, jesteśmy w stanie to uczynić. Pracujemy z Polakami mieszkającymi w różnych częściach Europy. Także jeśli chcesz, zadawaj pytania, komentuj, subskrybuj. Chętnie odpowiemy. Cześć!